Swoje pasje i doszkalać się. Powitajmy wielkimi brawami załogę numer 26. Załoga w składzie Hubert Kowalczyk i Jarosław Hryniuk.
Cześć, Hubercie. Który z was jest lepszy w swojej robocie?
A w jakiej robocie?
No ty za kierownicą, a on jako pilot.
No to chyba tak już jak jest.
Czyli ten układ pasuje, tak?
Tak.
Idealnie. Dobrze, ile lat ze sobą jeździcie?
To jest drugi sezon.
Chłopaki, życzymy wam każdego kolejnego ukończenia rajdu. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Wielkie brawa, proszę państwa, kto ma wolne ręce? Kolego, ty możesz podwiązać łańcuchem. Dobrze.
Ale generalnie bardzo nam się ten łańcuch podoba, wyjątkowo efektowny. Przykuł wzrok, tak, na dłuższą chwilę przykuł mój wzrok i moją uwagę.
Ale na dłuższą chwilę przykuł wzrok ten, kto nie mógł wody spuścić z tego.
Ale jeszcze 15 lat i on nas kupi na
O, ten ładnie.
Bo tutaj może być teraz troszkę klejąco. Mamy załogę numer 26.
Czekaj, poczekaj, przepraszam.
Załogę w składzie Hubert Kowalczyk i Jarosław Hryniuk.
Tak jest, gorące brawa dla tej załogi, która tutaj bardzo mocno naciskała i robiła swoją robotę w pięknym wykonaniu.
Ja może poinformuję, może nie o klasyfikacji generalnej, ale załoga zajęła drugie miejsce w kategorii 2WD. Wielkie, wielkie brawa. Pamiętajmy, że poza generalką załogi rywalizowały w różnych grupach, w różnych klasach. O tym będziemy precyzyjnie mówili, kiedy będziemy wręczali nagrody z ceremonii wręczenia nagród na scenie, która zaplanowana jest na godzinę 19, ale teraz zostawiam Was z kierowcą i Pawle, pytaj.
Słuchaj, Hubert, pokazałeś, że masz trytkę dobrze zaciśniętą i podyktowałeś trochę tempo, ale jednak jeszcze coś jest do zrobienia chyba, prawda?
No, można było powalczyć o Power Stage'a, to prawda, ale woleliśmy dowieźć full punkty z całego rajdu, nie popełnić żadnego błędu na ostatnim odcinku.
Lepiej odpuścić czasami, faktycznie z tych punktów zrezygnować, ale być na mecie, bo tutaj jeden najmniejszy błąd, bo te trasy nie mają marginesu, żeby popełnić błąd i można było zostać gdzieś przy trasie, a tego byśmy nie chcieli.
Dokładnie, bardzo dużo aut wyleciało, więc na pewno nie chcieliśmy skończyć jak niektórzy.
Z kartingu do rajdów Hubert Kowalczyk.
Szanowni Państwo, jeszcze pytanie ode mnie do pilota. Jarosław, powiedz mi jedną rzecz, bo trasa wędrowała przez malownicze drogi województwa małopolskiego. Miałeś okazję zerknąć na tę malowniczość?
Już w samej zapowiedzi prasowej nawiązywałem do faktu, że my piloci będziemy mieć tutaj kupę roboty i szczerze mówiąc widziałem start i metę i Hubert naprawdę chapeau bas za to tempo i za to, że w sumie nic nie widziałem.
Bardzo dziękujemy. Wielkie brawa dla załogi numer 26, która wyjeździła drugą pozycję w klasie 2WD.
Także teraz chwila, drodzy Państwo, dla fotoreporterów. Chłopaki jeszcze oczywiście selfie, bo tego nie może zabraknąć z mety. Tak jest, jeszcze sekundkę musimy im dać. Trzeba upamiętnić te piękne chwile.
Hubert Kowalczyk, Jarosław Hryniuk, bardzo dziękujemy. Jeszcze dajcie im brawa. A przed nami załoga, która w sposób szałowy wjechała do generalki. Jechali bardzo efektownie, niezwykle dynamicznie. Ta dynamika przełożyła się na 10. pozycję w klasyfikacji generalnej i zwycięstwo w kategorii 2WD. Załoga w składzie Artur Sękowski i Paweł Pochroń.